Tomasz Pajączek, witam Państwa. Zapraszam na W Pajęczynie Pytań. Gościem w studio Krzysztof Balawejder, prezes wrocławskiego MPK. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Panie prezesie, od weekendu tramwaje nie jeżdżą do Leśnicy. Dlaczego? Jak długo to potrwa?
Ja myślę, szanowni państwo, myślę w imieniu państwa, ale i własnym chciałem na początek panu redaktorowi bardzo serdecznie pogratulować. To jest chyba pierwsza pajęczyna pytań, kiedy na świat przyszło pana pociecha, ale jest córeczka, także serdecznie gratuluję i zazdroszczę.
Nie pierwsza, ale <laughs> dziękuję bardzo.
To po pierwsze. Po drugie, zazdroszczę też mieszkańcom Leśnicy, bo no, kilka kilometrów ładnych nowych torów to jest perspektywa, która czeka ich w najbliższym czasie. Rzeczywiście w tej chwili do Leśnicy nie dojeżdżają tramwaje w związku z wpięciem kilkuset metrów, czy tak naprawdę no, przeszło 1,5 kilometra nowego torowiska przy osi zachodniej na wysokości mniej więcej nowego szpitala.
Mhm.
Także nowa jakość przez ledwo 6 tygodni, troszkę utrudnień, a potem dużo komfortu.
No właśnie, bo na razie chyba nie ma czego gratulować mieszkańcom Leśnicy, bo na razie to stoją w korku w autobusie, żeby dostać się na swoje osiedle.
No, czasem trzeba 6 tygodni postać w korku, żeby potem przez najbliższe 16 lat jeździć lepszym torowiskiem. Jest czego gratulować.
Mhm. Jak teraz jest zorganizowana komunikacja zastępcza? Są autobusy od Kwiskiej do Leśnicy, a co z tramwajami? Gdzie jadą?
Jest w tej chwili, w każdym momencie naszej rozmowy jest przeszło 20 autobusów na trasie pomiędzy Kwiską a Leśnicą. Ponadto są tam też na różnych odcinkach tej trasy także inne autobusy liniowe. Dzisiaj od rana, wczoraj, dzisiaj od rana byłem na miejscu, obserwowałem napełnienie tych autobusów. Jest ono zadowalające zarówno nas jako przewoźnika, jak i pasażerów. To znaczy jeżdżą pełne, ale nie przepełnione. Każdy ma zapewniony odpowiednio wystarczająco dużo miejsca, także w tym kontekście covidowym.
Mhm.
Tramwaje dojeżdżają niektóre do Kozanowa, niektóre dojeżdżają do ulicy Górniczej, a niektóre w kierunku Tarczyńskiej Areny.
Czyli tramwaje na Kozanów i w stronę stadionu już jeżdżą z powrotem.
Jeżdżą. Tak, jeżdżą od soboty.
Mhm. Był pan wczoraj spotkać się z radnymi Leśnicy?
Mamy takie nowe formy kontaktu. Zdradzę Państwu coś takiego jak Teams. Korzystaliśmy z Teamsa. Byliśmy w Leśnicy, ale byłem też rano i po południu w Leśnicy, także fizycznie, żeby obserwować, jak te prace wyglądają, bo trudno potem z czegoś się tłumaczyć albo coś chwalić, jeżeli się tam nie było, dlatego zawsze jestem na miejscu w takich miejscach. Także byłem kilkukrotnie w Leśnicy, a z radnymi Leśnicy spotkaliśmy się internetowo.
Ale to głównie dotyczyło spotkania właśnie pierwszego dnia tak naprawdę roboczego, kiedy te zmiany zostały wprowadzone.
Tak, spotkanie odbyło się na prośbę pana prezydenta Jacka Sutryka, na prośbę radnych. Koordynowała całość niezastąpiona pani dyrektor Elżbieta Urbanek z Departamentu Infrastruktury.
Mhm.
Były wszystkie służby, które także za to, co tam się dzieje, odpowiadają i ponoszą współodpowiedzialność, w tym MPK.
Radni mieli jakieś pytania, albo też Jakieś uwagi, jak usprawnić może teraz ruch przez te 6 tygodni?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Radni mieli te uwagi także wcześniej, były one wszystkie uwzględniane, są głosem mieszkańców, także mieli teraz nowe uwagi, także zostały wysłuchane i w miarę możliwości uwzględnione.
Panie prezesie, to teraz tak, 6 tygodni bez tramwajów do Leśnicy, a co potem?
A potem już nowe, lepsze torowisko. I myślę, że także trochę mniejsze korki. No, po to wszystko robione są te inwestycje, aby docelowo Wrocław był bardziej przejezdny i tam, gdzie te inwestycje są już potem wdrażane w życie, to widać, że przynoszą efekt.
Mhm.
Tak jak chociażby wczoraj w pewnym momencie do godziny 8 ten korek był większy, a potem jak został na kluczowym skrzyżowaniu uruchomiony ITS, to nagle ten korek rozpłynął się gdzieś tam w mieście i to pokazuje, że pewne inwestycje chyba także czasem kiedyś wyśmiewane mają po prostu sens, tylko trzeba dać im trochę czasu.
Mhm. Ale na ulicy Kosmonautów tramwaje wrócą jeszcze na to stare torowisko, czy już na nowe torowisko, które właśnie wzdłuż ulicy Kosmonautów jest budowane?
Starego już prawie nie ma. Ale tam prace postępują błyskawicznie, to wielki szacunek dla kolegów z wrocławskich inwestycji, które za te inwestycje odpowiadają, bo tam to torowisko stare niknie w oczach, a nowe już jest prawie gotowe. Jest tylko kwestia wpięcia go w dotychczasową sieć.
Bieżące remonty teraz. Gdzie dziś największe utrudnienia dla pasażerów komunikacji miejskiej?
To Plac Jana Pawła, jesteśmy tam na czwartym etapie prac, czwartym z pięciu, także zbliżamy się powoli do końca. W lipcu ten koniec będzie. Wszystko idzie zgodnie z planem. Każdy, kto tamtędy przyjeżdża, widzi, że prace toczą się w soboty, w niedzielę są naprawdę intensywne. Dzięki temu trzeci etap nam się udało tak naprawdę dla ruchu kołowego udostępnić ten i zakończyć tydzień przed planowanym terminem.
Mhm.
Głęboko wierzę, że w terminach się tutaj zmieścimy i dziękuję też mieszkańcom za wyrozumiałość, ale jednocześnie każdy, kto przyjeżdża przez plac Jana Pawła, widzi, że zrobiliśmy naprawdę dużo, żeby on był przejezdny i tak naprawdę w ciągu tych kilku miesięcy wymieniamy całą instalację torową na ogromnym, jednym z największych placów we Wrocławiu, bez zachowania tak naprawdę, bez utraty ciągłości jego przejezdności.
Panie prezesie, w weekend na wrocławskie ulice wyjechały, na wrocławskie torowiska w zasadzie wyjechały wyłącznie tramwaje niskopodłogowe. Tak już będzie w każdy weekend?
Tak jest, tak jest, wyłącznie tramwaje niskopodłogowe i, co ważne w kontekście rozpoczynającego się wkrótce lata, także klimatyzowane.
A kiedy to będzie standard i tak będzie na co dzień?
Bardzo chciałbym znać odpowiedź na to pytanie. Potrzeba na to w perspektywie kilku najbliższych lat miliarda złotych, a na razie jedyne pieniądze, których jesteśmy pewni, to są te, które tracimy. 200 milionów traci budżet samorządu Wrocławia ze względu na zmiany wprowadzone Polskim Ładem. Pytanie, czy w związku z tym, że Polski Ład stał się już byłym ładem, to czy te pieniądze wrócą do budżetu, czy nie. Myślę, że nikt tego nie wie, ale dziura jest na pewno pewna, na pewno jeżeli ktoś ma płacić mniejsze podatki, no to ktoś na tym straci. To jest po prostu podstawa ekonomii, której chyba jeszcze nie wszyscy rozumiemy.
Mhm. Z tramwajów, które jeżdżą w dni robocze po mieście, jaki udział w takim razie jest tych z niską podłogą, a tych, gdzie cały czas trzeba wspinać się po schodach?
No, To każdego dnia się zmienia, bo każdego tygodnia dojeżdża jeden niskopodłogowy tramwaj. Myślę, że szacowałbym to na około 60 do 40, jeśli chodzi o wysoką podłogę, niską podłogę, czyli jednak większość jest niskiej podłogi, ale cały czas jeszcze tam trochę brakuje.
Mhm. W weekend zamknięta jest zajezdnia Ołbin od teraz. Dlaczego?
No jest to naturalna konsekwencja tego, że wyodrębniliśmy ten najstarszy tabor do najstarszej zajezdni, ale skoro najstarszy tabor nie jeździ w weekendy, to nie ma sensu utrzymywać zajezdni z całym jej zapleczem technicznym, a jednocześnie jest to zajezdnia najbardziej wpisana w tkankę miejską, przez to, że najstarsza, z dwóch stron otoczona ściśle zabudowaniami, kamienicami, w tym nowym osiedlu Zajezdnia.
Mhm.
Na tym nowym osiedlu Zajezdnia, które pod taką nazwą było sprzedawane, nagle mieszkańcy zobaczyli, że za oknami mają zajezdnię, a zajezdnia jest miejscem, które żyje. I to żyje nie między 7 a 15, ale żyje zwłaszcza w nocy. No więc zrobiliśmy ogromny wysiłek, aby także tym mieszkańcom okolicznych kamienic na te dwie noce w tygodniu dać dłużej pospać. Ale to się młodemu ojcu nie muszę tłumaczyć, jak ważny jest sen.
Co z modernizacją zajezdni, w których mają tak naprawdę stacjonować tramwaje pod Popowice i Nowy Dwór?
W tej chwili trwa, jest ostatnia weryfikacja ofert w przetargu na zaprojektowanie zajezdni Ołbin. Myślę, że 14 kwietnia podpiszemy umowę z wykonawcą, który to postępowanie wygrał, z firmą Jun.
Mhm.
Dopinamy ostatnie szczegóły. W ubiegłym tygodniu, w piątek, otrzymaliśmy prawomocne pozwolenie na budowę i przebudowę zajezdni Borek. Także jesteśmy w dobrym momencie, aby za chwilę tak naprawdę móc pochwalić się mieszkańcom większą ilością szczegółów, ale mogę zapewnić, że prace modernizacyjne idą tak, jak sobie zakładaliśmy. No teraz wszystkich prosimy, żeby trzymać kciuki za wysokość ofert, które będą wpływały do nas w przetargach, no bo to może być zawsze największy problem, pieniądze.
Mhm. Ale te prace mogą rozpocząć się i rozpoczną się jeszcze w tym roku?
Oczywiście, że tak, muszą rozpocząć się w tym roku, zdecydowanie tak, nawet w pierwszej połowie roku.
Bo te obie inwestycje muszą być zakończone kiedy?
Znaczy powiem tak, chcemy, żeby były zakończone mniej więcej do połowy 2023 roku, ale każdy, kto widział chociażby nasze weekendowe zdjęcia z zajezdni Borek, z zajezdni Ołbin, tej nieczynnej, która wydawało nam się także, że będzie po brzegi wypełniona tramwajami, a potem pewne rozczarowanie, bo jeszcze trochę wolnego miejsca w niej zostało, także jeżeli rzeczywiście przykładamy ogromną wagę do tego, żeby te tramwaje stały blisko siebie, to nagle pojemność tych zajezdni jest na tyle duża, że spokojnie nie będzie, myślę, takiej sytuacji, że tramwaje będą musiały nocować poza zajezdnią, bo na przykład tam będzie remont.
Żebyście... Mhm.
Chociaż od razu mówię i takiego wariantu nie wykluczamy, na taki wariant jesteśmy przygotowani w sytuacji awaryjnej, jeżeli w tym samym czasie będziemy modernizować dwie zajezdnie, może zdarzyć się coś nadzwyczajnego, że będzie potrzeba na przykład zaparkowania kilkunastu tramwajów na okres przejściowy na jednej z pętli. Czasem spotykają nas różne wydarzenia, szykujemy się między innymi w czerwcu do pierwszej w historii powojennego Wrocławia beatyfikacji. Na przykład na jednej z naszych zajezdni na pewno będą także parkowały autokary pielgrzymów. Na to też musimy być przygotowani. Tak właśnie wygląda miasto i dlatego, że jesteśmy dynamicznym miastem, my musimy być też elastyczni.
Z tej planszy, z którą pan przyszedł do studia, wynika, że 3 wykolejenia w pierwszym kwartale tego roku, duży spadek, jeśli chodzi o poprzednie 2 lata. To jest efekt czego?
Efekt ciężkiej pracy naszego zespołu torowego, efekt dużego zaangażowania mieszkańców Wrocławia finansowego w postaci 80 milionów złotych każdego roku w tę rewolucję. Na to wszystko spina jakoś, można powiedzieć, pan prezydent Jacek Sutryk, który 3 lata temu obiecał mieszkańcom Wrocławia, że komunikacja będzie dla niego priorytetem. Dzisiaj wiemy, że to nie była tylko obietnica wyborcza, tylko program, który jest realizowany i co ważne, przynosi efekt.
Panie prezesie, pomoc dla Ukrainy. W jaki sposób MPK pomaga uchodźcom z Ukrainy?
Kilka etapów. To, tak jak my obserwowaliśmy to w mediach, najpierw pomagaliśmy sercem i symbolem. W naszym wypadku oznaczało to flagi ukraińskie na wszystkich tramwajach, oznaczało to decyzję samorządu, pana prezydenta i radnych o bezpłatnej komunikacji dla uchodźców wojennych, no ale potem przychodzi ten czas, kiedy serce musi zastąpić rozum. Tutaj podstawowym elementem, w jakim my jako spółka MPK możemy pomagać, to jest po prostu dawanie pracy, dawanie zajęcia zarobkowego dla tych ludzi. Zatrudniliśmy już pierwszych obywateli Ukrainy, niektórym z nich daliśmy także jednocześnie nocleg w naszym ośrodku wypoczynku świątecznego. Tam będą mogły mieć spokój, pracować, a dzieci będą miały się gdzie bawić, kontynuować naukę. Myślę, wszystkie strony będą zadowolone. Jesteśmy gotowi także na zatrudnienie łącznie, myślę, około 60 gości z Ukrainy. Chcemy dla nich dedykować specjalne kursy zarówno na kierowcę tramwaju, na kierowcę autobusu, na motorniczego tramwaju. Jesteśmy nawet od tak technicznej strony gotowi, jak specjalne pulpity tramwajowe w języku ukraińskim. Porozumieliśmy się z firmą SAC, która modernizuje nam tramwaje Skoda i ona właśnie w ramach takiego też swojego zaangażowania w ten projekt pomocy uchodźcom przygotowała takie tablice, gdzie no chociażby ta językowa bariera, a często ta bariera, która jest w głowie, tak naprawdę jest najtrudniejsza do pokonania i staramy się robić wszystko, aby ją pokonywać.
To w jakim charakterze zostały zatrudnione, na jakim stanowisku te osoby, które już teraz są w MPK?
Powiem tak, trzeba mieć świadomość, że każda z tych osób przyjeżdża tutaj z ogromnym bagażem, traumą, jednak taką ilością przeżyć, której chyba nikt z nas nie chciałby przeżywać, nie mamy jej świadomości. I mimo że zatrudniamy osoby na przykład z dwoma fakultetami, panią Oksanę, która przyjechała tutaj z trzyletnim synem Timoszko, dla którego ta wojna była taką traumą, że chłopaczek ma 3 lata i on jeszcze nie mówi tak naprawdę. To wszystko jest w głowach tych ludzi, mimo że kobieta ma dwukrotne wyższe wykształcenie, pracowała w urzędzie antykorupcyjnym na Ukrainie, to ona sama chciała na razie pracować jako pracownica porządkowa, bo potrzebuje spokoju, bo potrzebuje wszystko to sobie poukładać, ale ja głęboko wierzę, że w tej grupie, którą my dzisiaj będziemy zatrudniać. Na końcu znajdą się też i kierownicy, i dyrektorzy. Trzeba pamiętać, Polacy też wyjeżdżali od roku 2005 do Londynu, zaczynali często jako pracownicy porządkowi, a dzisiaj pracują już gdzieś tam w londyńskim City. Wszystkim trzeba dać trochę czasu i przede wszystkim dużo serca i życzliwości i na to na pewno mogą liczyć w MPK.
A kiedy ruszacie z tymi kursami dla kierowców i dla motorniczych z Ukrainy?
Po świętach Bożego Narodzenia w kalendarzu wielkanocnych, przepraszam właśnie, po świętach wielkanocnych w kalendarzu prawosławnym, także na przełomie kwietnia i maja.
Wielkanocnych. Na przełomie kwietnia i maja. I jak długo potrwają te kursy? Kiedy tak naprawdę te osoby szkolone będą mogły rozpocząć?
Zasadniczo kurs trwa 2 do 3 miesięcy. To wszystko zależy też od tego, jakie postępy będą robili nasi nowi kandydaci na prowadzących. Będziemy chcieli zrobić to też w taki sposób rozważny, bez naciskania na te kwestie czasowe. Jeżeli taka będzie potrzeba, w czasie tych kursów zapewnimy im także szansę na zdobycie pieniędzy na funkcjonowanie w tym okresie, zanim ten zawód uzyskają.
Mhm. A co z nauką języka polskiego? Bo mówił pan oczywiście o tych pulpitach, które będą ułatwiać im prowadzenie pojazdów, ale trzeba się umieć i też móc porozumieć, czy to z centralą pewnie MPK, czy z pasażerami, którzy podchodzą i pytają o różne rzeczy.
Ale jednocześnie zdecydowanie tak, dlatego będą organizowane kursy z języka polskiego. Mam nadzieję, że we współpracy z jedną z miejskich spółek uda nam się przeznaczyć chociażby na ten cel granty, które otrzymaliśmy od jednego z prywatnych inwestorów. Spółka 3M zadeklarowała 400 tysięcy złotych właśnie między innymi na takie zajęcia językowe. Obejmą one nauczycieli szkół, ale także rozmawialiśmy już z panią prezes Magdą Okulowską, że świetnie w to wpiszą się także te zajęcia języka polskiego dla naszych przyszłych prowadzących. A poza tym mamy bardzo różnych pracowników z różnymi umiejętnościami językowymi, także będziemy chcieli ich w to zaangażować.
Mhm.
Powiem więcej, sami się do tego zgłaszają, także mamy już bardzo dużo zgłoszeń w ogóle do pracy właśnie dzięki temu, że nasi pracownicy, serdecznie pozdrawiam naszą panią Tatianę Granowską, która jest motorniczą, przewodnikiem miejskim, no a w tej chwili taką dobrą duszą tej polsko-ukraińskiej współpracy, a i jeszcze pani Polina, która też nam pomaga.
A jak to jest z obywatelami Ukrainy, pasażerami komunikacji? Oni mają kupować i płacić za bilety, czy są z tych opłat zwolnieni?
Zgodnie z decyzją Rady Miejskiej, poprzedzoną zarządzeniem pana prezydenta Jacka Sutryka, uchodźcy wojenni, którzy przekroczyli granicę po 24 lutego,
A w jaki sposób mają właśnie zaświadczyć, że oni przybyli do Wrocławia po 24 lutego?
albo stosownym wpisem do paszportu, pieczątką w paszporcie, albo posiadaniem numeru PESEL z tak zwanym dopiskiem UKR.
I to wszystko.
I to wszystko.
Krzysztof Balawejder, prezes wrocławskiego MPK. Pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, wszystkiego dobrego dla Państwa.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.